Witajcie serdecznie w środę dwudziestego ósmego maja, środek tygodnia. Ja mam wrażenie, że po prostu położyłem się spać w niedzielę, a obudziłem się w środę. Tyle się dzieje, tyle pracy, tyle dookoła ogarniania. Ach, ale zanim obudzą się dzieci, mam nadzieję, że jest dla, że macie czas na kawę, herbatę albo chwilę refleksji. Właśnie do tego Was nakłaniam. Zapraszam Was na dzisiejszy film. Będzie między innymi mowa o bardzo ważnej okazji, bardzo ważnym święcie, bo dziś obchodzimy Światowy Dzień Raka Krwi. Jest to na tyle ważne, ponieważ z roku na rok wzrasta liczba chorych na nowotwory krwi, w tym białaczkę. Jedyną drogą do tego, a może nie jedyną, ale taką w większości przypadków e, udaje się zwalczyć nowotwór, dokonując przeszczepu szpiku. Aby budować świadomość, tworzyć bank ludzi, bank dobrych ludzi, dawców szpiku. Hmm. Ale wiecie dobrze, że nasza seria to ma być taka trochę refleksyjno, lekka yy, seria porankowa. Także ciężki temat, weźmy go do serca, miejmy go z tyłu głowy, lecz idźmy dalej. Kolejny ciekawy dzień, do którego, do którego celebracji Was zachęcam, jest Dzień Hamburgera. Tak, piękny dzień hamburgera. Oczywiście w wielu krajach pewnie jest to jakby przyczynek do tego, aby pójść, wiadomo, do jakiej restauracji, czyli trochę promowanie fast foodów, ale ja bym tego tak nie powiedział. Co wy na to, żeby dzisiaj wraz z rodziną zrobić sobie wieczór albo mm, popołudnie z hamburgerem? <laughs> Razem twórzcie swoje cudowne hamburgery, pyszne, ze swoimi składnikami. Dzieci to uwielbiają, uwielbiają mieć wpływ na to, co jedzą oczywiście. Uwielbiają układać różne składniki, bawić się nimi. No, a myślę, że każdy lubi hamburgery i no i co? Połączyć dwie rzeczy, Hamburger własnej roboty i czas spędzony z własną rodziną przy akompaniamencie śmiechu, yy, zadowolenia. Piękne, prawda? A to właśnie czeka Was dzisiaj. Tak, zapraszam Was do tego. Ja sam na pewno dzisiaj będę robił hamburgery z moimi dziećmi i nie omieszkam zrobić jakiś fotek. A co tam? Fotorelacja mm, pojawi się prawdopodobnie dzisiaj albo jutro e, na społeczności kanału. Także oczekujcie, może Wy pochwalicie się, jakie ulubione hamburgery macie, jakie składniki uwielbiacie, bo ja na przykład bardzo lubię ser halloumi, czyli hamburger halloumi. Jeszcze kartka z kalendarza. Także kto dzisiaj obchodzi imieniny? Hmm, przeczytam, muszę sięgnąć do komputera. Emil, Ignacy, Justyna, Łucjusz, Lucjusz, Wiktor, Wilhelm, o, Heladia, German. O, wszystkim solenizantom wszystkiego dobrego. A ja zachęcam Was, jak zwykle, do wzięcia udziału w akcji, ponieważ chciałbym mm, poruszyć wszystkich, <laughs> aby z serca pomogli mi zbudować społeczność kanału Samozwańczy Lektor. Do tego potrzebuję Waszego zaangażowania, komentarzy, udostępniania filmów. Będę bardzo wdzięczny, a mam nadzieję, że do końca na przykład maja uda mi się przebić chociaż dwa i pół tysiąca subskrypcji. Byłbym naprawdę szczęśliwy, a myślę, że Wy też na tym skorzystacie, bo wszystko, co robię, to robię dla Was. Dlatego nie widząc komentarzy, trochę czuję się niestety, jakbym robił to niepotrzebnie, a nie chciałbym robić czegoś niepotrzebnie. <laughs> Także trzymajcie się ciepło. Nie, w sumie już jest ciepło. <laughs> Miłego dnia.